Witamy Państwa serdecznie ze stolicy Francji, ze stadionu Parc des Princes.
Bienvenue au Parc des Princes. Merci d'applaudir tous ensemble l'entrée des deux équipes sur le terrain.
Dzisiejszy mecz skomentują dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Le F C Barcelone et le Paris Saint-Germain.
Kłaniamy się. Paris Saint-Germain zmierzy się z Barceloną.
Spodziewam się dobrej gry, zwłaszcza w defensywie. No i czekam z niecierpliwością na piękne bramki.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Piłkę ma Griezmann. Zagranie górą do Griezmanna. Griezmann dostał piłkę i biegnie dalej. Sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Na pewno zbyt późno interweniował. Sędzia nie wahał się nawet przez chwilę. Teraz mogą objąć prowadzenie. Popatrzmy.
Sędzia nie miał żadnych wątpliwości. Rzut karny.
Ma szczęście, że arbiter nie wyrzucił go z boiska.
Tak jest. Jedenastka wykorzystana.
But pour le F C Barcelone.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Le numéro dix, Lionel Messi.
Próbował, ale nie udało. Od rzutu wolnego Paris Saint-Germain. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Co teraz wymyśli? Florenzi! Tak, gol! Wyrównująca bramka, ależ zwariowany początek tego spotkania. Co będzie dalej?
Spodziewam się, że ataki z obu stron wcale nie zelżeją. Przecież remis w tym spotkaniu nikogo nie zadowala.
I będzie miał szansę. No i ucieczka została zastopowana. Uciekł obrońcom. Obrońca wybił mu pi- Piłka zmierza do pustej bramki. Wymarzona okazja strzelecka. Bramkarz dał się kompletnie zaskoczyć.
Le numéro sept.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków. Jest dwa jeden. Zagrywa do tyłu. Niebezpieczny. Zaraz możemy mieć remis.
Ne quittez pas le stade sans faire un détour par la boutique.
Ależ fatalnie, pechowo posłał piłkę do własnej bramki.
quatre cents souvenirs vous attendent. N'hésitez pas.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. P S G rozpocznie grę od rzutu wolnego. Krótko to rozegrali. Verratti niedobrze, piłka u rywala. P S G rozpocznie od wrzutu z autu. Niestety podanie niecelne, piłka opuściła boisko i rywale zaczną od wrzutu z autu. Coutinho holuje piłkę. Czy będzie prowadzenie? Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Rozpoczynają kontratak. Ma tutaj teraz miejsce.
Jest bramka po szybkim kontrataku.
Sprawnie to rozegrali. Zaryzykuję stwierdzenie, że właśnie w ten sposób ćwiczyli to na treningach.
Le numéro sept.
Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa.
Ansu Fati. Szanują piłkę. Szaleńczo atakuje obrońca. Icardi. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Ma teraz szansę. Jest, jest, proszę Państwa, gol! Jest hat-trick, a zrobił to tak pewnie, jakby takie wyczyny stanowiły dla niego codzienność.
Jest dzisiaj nie do zatrzymania. Trafia kiedy zechce. Nie można powiedzieć, by Paryżanie dominowali pod...
Dobrze, ucieka obrońcom. Może teraz jest okazja. Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Myli się Coutinho i strata. Mbappé. Coutinho. Mają teraz trochę miejsca. Ładnie teraz przeskoczył nad wykonującym ślizg rywalem. Ale zafundowali nam spektakl. Pierwsze czterdzieści pięć minut poza nami. Wracamy do gry po przerwie. Barcelona musi chyba od razu zabrać się do odrabiania strat. Kylian Mbappé. No, może coś z tego będzie? Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Będziemy mieli rzut wolny dla P S G. Słusznie, zamiast sięgnąć po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Nie dał się oszukać, wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja, znakomita.
Coutinho, Ansu Fati. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Fantastyczna interwencja! Absolutnie klasa światowa!
Jak on to wyjął? Przecież ten strzał wydawał się nie do obrony. Czapki z głów przed bramkarzem. Wykonał pierwszorzędną robotę.
Sergio Busquets. Coutinho. Coutinho, ale znakomicie obronił ten strzał. Brawo! Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Będą szukać teraz okazji do kontry.
Lionel Messi jednak na spalonym. Akcja przerwana nieprzepisowo, faulował ostatni piłkarz. Jak to zinterpretuje arbiter? I za tę interwencję czerwona kartka dla obrońcy.
Sędzia miał w tym meczu kilka dziwnych decyzji, ale ta jest stuprocentowo słuszna.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Changement pour le Paris Saint-Germain. Sort du terrain le numéro cinq, Marquinhos.
Dośrodkowanie z narożnika boiska.
Remplacé par le numéro vingt-deux, Abdou Diallo.
De Jong. Teraz Piqué. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Przydałaby się wrzutka. Pressing ze strony rywali. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczął od rzutu wolnego. Paris Saint-Germain traci piłkę. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Coutinho! Ta bramka pozwoliła Barcelonie odrobić straty.
But pour le F C Barcelone.
Znowu remis.
Le numéro quatorze, Philippe Coutinho.
Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu. Piqué oddala niebezpieczeństwo. De Jong z piłką. Coutinho przy piłce. Messi. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Szansa, ale Navas broni.
Changement pour le F C Barcelone. Sort du terrain le numéro quatorze, Philippe Coutinho.
Zagrywa w okolice dziewiątego metra. Aj, gdyby uderzył nieco niżej, mogłaby być bramka, a tak pudło.
À sa place, le numéro vingt-quatre, Junior Firpo.
Niełatwo jest zmieścić piłkę głową pod poprzeczką. Szkoda, nie zabrakło wiele.
No i będzie zmiana. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. De Jong. Uciekł obrońcom. No to jest trzecia bramka, hat-trick jest dzisiaj w fenomenalnej formie.
But pour le Barça. Le numéro dix, Lionel Messi.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Griezmann. Z piłką teraz Messi. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. No brawo, świetne wyjście z wodem. Może dobić rywala? Rozpaczliwa interwencja, może go to dużo kosztować. Koniec coraz bliżej, rzut rożny, prowadzą jedną bramką, ale mają szansę na podwyższenie wyniku.
Changement pour le Paris Saint-Germain. Joueur sortant, le numéro vingt-sept, Idrissa Gueye. Son remplaçant, le numéro huit, Leandro Paredes.
Z rzutu rożnego w pole karne.
Świetnie zablokowane uderzenie. No, zaczynają tam go naciskać. Przed nami ostatnie sześć minut regulaminowego czasu gry. Żadna z drużyn nie ma wyraźnej przewagi i zaczynają się końcowe minuty. Lionel Messi wymanewrował obrońcę. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy. I jest Messi, Messi, Messi!
But pour le F C Barcelone. Le numéro dix, Lionel Messi.
Doskonale się tam znalazł. Zasłużona radość. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. No teraz! I jest Messi, Messi, Messi!
But pour le Barça. Le numéro dix, Lionel Messi.
Fantastycznie pokazuje, że warto na niego stawiać. Dorobek bramkowy obu zespołów może imponować. Zobaczymy, co będzie dalej. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Proszę Państwa, koniec tego meczu. Słyszymy teraz reakcję kibiców gospodarzy niezadowolonych z wyniku i z czerwonej kartki.
Wykluczenie zawodnika nie